Hej, hej, witajcie w nowym odcinku. A dzisiaj zagramy urodzinki Greenman. Co tutaj simorośle, dlatego też będzie dużo gry, ponieważ one nie śpią. Może wykąpiesz Daisy. Czy on idzie dzisiaj do pracy? Tak, idzie na drugą, czyli za niedługo. To jest Róża. Gra sobie na komputerze. I myślę, że może by coś zasadziła, a nie grała. Wyłącz ten komputer. Zasadzimy. Może najpierw ugrzyźniemy wszędzie, a później zasadzimy. Może truskawki niech będą. Jason ma tutaj zaznaczone już od samego startu, że chce zostać simoroślą. Dlatego postaramy się to zrobić w jak najszybszym czasie się da. A już musisz iść do pracy, ale tylko ją tutaj ogarnij. Ja myślę, że może te dzwoneczki wystawimy tu na zewnątrz, żeby ta malutka mogła przyjść się pobawić, jak mama będzie ogarniać tutaj. No, zostaw ją do pracy. Chodź. Nie możesz? Dobra, może sama się kapnie. Simorośle nie trzeba niczego uczyć, także no będzie mniej roboty z nią, ona będzie po prostu sobie tutaj siedzieć i... O, teraz może. I bawić się, zdobywać jakieś umiejętności. Jakie ona ma? Czy ona ma? Tak, ona ma te same umiejętności co Róża. Daisy nie będzie miała jeszcze urodzin w tym odcinku. Myślę, że w następnym. Pozostało jej 4 dni, a ja tutaj będę grała 2, także na pewno w następnym odcinku dopiero. Co ona tu chce? Ona chce gotować. Ona nie je, ale jej mąż je. Chce z nią flirtować, nauczyć tą małą rymowanki. A ta mała z tą mamą chce rzeczy, to później porobimy z tą małą jakieś rzeczy, tylko mama posadzi, podleje. Myślę, że weźmie prysznic i podejdzie do niej. Myślę, że to będzie taka bardziej rodzinna rozgrywka. I tutaj nie będzie się żadnych dram na razie działo. I będą po prostu sobie siedzieć w domu, pracować w ogrodzie i tak dalej. Ja bym tylko chyba dodała tutaj więcej czegoś, w sensie więcej tych pól, żeby mogli sobie sadzić rzeczy. Skoro on chce zostać simoroślą, to musi dużo opryskiwać. Także jak tylko Róża pójdzie tam wykąpać się, wziąć prysznic, to dorobię tutaj, myślę, że tak po środku jeszcze tych pól.
Mamy tu przytulaski. Teraz się chwilkę pobawią. No, miałaś się połaskotać, czemu nie połaskotałaś? Kili, kili. Co ona tutaj jeszcze chce? Czytać. O, piesek jakiś.
Istoramre.
Dobra, i posadź ją tu. I będziemy dalej tutaj użyźniać glebę. Myślę, że oni tych roślinki będą sprzedawać. A do czasu, aż Jason jest jeszcze człowiekiem, to będą dawać do lodówki. Później to po prostu będziemy automatycznie sprzedawać. O której on wraca? On wraca o 8. Okej, to za 2 godzinki. Jak ona to wszystko urzeźni, to może pomidorki niech posadzi. Troszkę pieniążków pójdzie na to urzeźnianie tej ziemi tutaj, ale to nic, myślę, że sobie nadrobią. Myślę też, że jak Daisy urośnie, to Róża pójdzie do jakiejś pracy. Co ona tu ma? Ten złoty jubileusz, a on też. No to wydaje mi się, że mogę im to zostawić i jak będą starsi, to zorganizujemy właśnie imprezę. Ale zasuwa. Ona jak dorośnie, będzie ubrana praktycznie tak samo jak Róża, a przede wszystkim będzie miała na głowie te listki. Ale myślę, że jakoś ją przebierzemy tak, żeby odróżniała się od swojej mamy. Jak to masz osobowość? Raz, 2, 3, 4, 5. No jedną kreskę charyzmy może zdobyć, bo ja robię tak, że jeżeli tutaj jest inaczej, może na ile jest tutaj tej otwartości, na tyle robię charyzmy im i więcej później nie robię zazwyczaj. Chyba że zapomnę albo coś w tym stylu, tak to mi się tam zdarzy. Ale mniej więcej tylko do tego momentu. Jason, masz tu żonę, daj jej buzi, przyszła do ciebie, zostaw to. O.
Frabin?
Przytul. No, ruchy. A buziaczek, pogadajcie sobie.
Oh,
Czy on nam kopie dziurę?
Oj, wilku, wilku. Co ty musisz zdobyć do awansu? Mechanikę, czy tam technikę i sprawność fizyczną. No to myślę, że możesz pouczyć się mechaniki. Techniki, przepraszam.
Promatab.
A ty w międzyczasie, moja droga, weź to. A, tutaj można sadzić. Dobra, to posadź może... No, on tutaj ma już na skraju, także on już się nauczył tej techniki. Się może odpręż. Róża już tu kończy, także ona też się odpręży. Zrobimy szybko barabara. Dajcie sobie buziaczki i barabara. Zobaczymy, co Róża wykopie z tej dziury, co nam wilk tu zrobił. Czy będzie tu coś ciekawego? No.
Wait. Huh? What is it? Oh, a bluff.
A, tylko kość. Mamy już 6 rano, 7 praktycznie. Weź, zrób sobie śniadanie. W nocy Rose tutaj rozmawiała z tymi drzewami, także troszkę lepiej się czują. Wilczku, jeszcze jedna dziura. Widzę, że już tutaj roślinki zaczynają zarastać, także poczekałem jeszcze chwilę, żeby wszystkie pozarastały i będziemy plewić to Rose, a ona tu zakopuje dziurę po wilczku. O, jakiś ten. Co to? O, może tu. O, na tym stoliczku nie będzie. A tu kość, którą wcześniej wykopałam. Damy tutaj buziaczka mężowi. O, śnieg nam zaczął padać, a Daisy, przepraszam, Róża, weź tutaj zacznij odchwaszczać. Chciałabym, żeby Jason został simoroślą, bo nie ukrywam, że mam tutaj plan taki, że będzie jeszcze jedno dziecko i chciałabym, żeby to było dziecko simoroślowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jest taki mój plan, żeby właśnie to było jego dziecko simoroślowe. Nie chcę, żeby Róża i Jason mieli takie genetyczne dziecko, tylko właśnie bym chciała, żeby on jeszcze zrobił simorośl. Nie graj.
Ja nie wiem, czy nie usunę im tego komputera, bo wydaje mi się, że to jest taka rodzina właśnie roślinna i taka eko, że nie wiem, czy im pasuje mieć komputer.
Oh,
Róży nawet nie widać w tym drzewie.
oh, nano it's umbra o.
O, przyszły rachunki. Ja mam taki patent, że mam tutaj pobraną taką półeczkę i ci simowie, gdy wyciągają te rachunki, chodź różo, jak wyciągają te rachunki, to oni je kładą tutaj na tej półeczce, a nie niosą dalej. Oj, wysokie te rachunki macie. Nie stać was. Dobra, obcinaj te drzewka i zajmiesz się tutaj tymi roślinkami, co są tu. Jason musi iść do pracy, zarobić trochę. Tylko nawet jak zarobi, to im nie wystarczy pieniążków na rachunki. No trudno, coś wymyślimy. O, znasz Julkę, znasz Gabe'a. Jason to twój ojciec. Nie jest oznaczony, ale mam w planie zrobić tak, żeby był oznaczony jako rodzina. Bo w drzewie genealogicznym właśnie to wygląda tak, a ja chcę, żeby to było tu połączone. Myślę, że w przyszłości dokupię im trochę tych drzewek jeszcze, może z tej strony dwa i tutaj jedno gdzieś. Zobaczymy.
Okapi.
Dla Daisy, szczerze mówiąc, mam dwa scenariusze. Jeszcze nie wiem, który wykorzystam do tego, żeby, no, jakiś się spełni. Bo bardzo bym chciała, żeby ten dom został właśnie dla simorośli, bo on jest tak stworzony ewidentnie dla simorośli przez właśnie te okna. Róża tutaj wywija <laughs> na parkiecie do muzyki. Daisy idzie do pokoiku.
Oh.
Jason wrócił w pracy, od razu na komputer chce iść. Ja nie wiem. Jason, weź tutaj sobie, załatw swoje potrzeby, a nie zaraz na komputer. Daisy, nie króliczkiem. Może misiem, co? Tego króliczkę ja ci już sprzedam. Bo nie chcę, żebyś charyzmy więcej zdobywała. Jason się tu kąpie. On musi zdobyć sprawność fizyczną. No bo z tymi rachunkami to tak kiepsko. Ile tutaj wynoszą? 3600, a my mamy 2700. Widziałam, że tu na górze jest właśnie maszyna do ćwiczeń. To sobie poćwicz. Daisy. To poczekaj, jak chcesz się nauczyć tej wyliczanki dziecięcej, to może cię po prostu mamusia zacznie uczyć. I myślę, że na spokojnie przez całą noc się nauczy.
Chibi tumbaloo nuck, vuvots nubu, chibi tumbaloo nuck, vuvots ner. Chibi
No i tak całą noc, aż do rana. <laughs>
nubu, chibi tum.
No i Daisy nauczyła się wyliczanki, ale niestety chyba tutaj, no właśnie, nie ma we wspomnieniach. I możesz sobie teraz robić co chcesz. Mamusia poszła się wykąpać. A ty chcesz dorosnąć, tak? Dobrze. Jest 6 rano. Jason właśnie wstał. Pójdzie jeszcze skorzystać i zje sobie resztki. Ja pomału będę tak naprawdę kończyć w tej rodzince, bo do 8 tak staram się grać. Ma mechanik, tak, no to jeszcze jak zjesz, to naprawisz wannę. O, burza! Ja tu dogram do 8, a z wami będę się już żegnać. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!